Jednomandatowe okręgi wyborcze, czyli J O W y. Aktualne namiastki oddolnej demokracji w Polsce, która jest sterowana odgórnie, w zasadzie zaczynają się i kończą w Sejmie. A więc w najwyższym organie państwa, który w jego aktualnym składzie nie jest zainteresowany oddaniem władzy suwerenowi, czyli obywatelom. Nie jest tajemnicą, że czołowe partie polityczne, których przedstawiciele zasiadają w polskim parlamencie, nie podejmują tematu demokracji bezpośredniej. Czują się zagrożeni. Jeżeli głosy o konieczności zmiany zasad decydowania w państwie stają się zbyt zauważalne i zaczynają zyskać społeczne poparcie, rządzący niezwłocznie wychodzą naprzeciw głosowi obywateli i zabierają się za kosmetykę tych zasad. Nie jest również tajemnicą, że wprowadzenie form demokracji bezpośredniej w Polsce może nastąpić tylko w drodze nowelizacji aktualnej przestarzałej konstytucji. Ale tu znowu następna blokada w parlamencie. Przypomnijmy chociażby ostatnie odrzucenie przez Senat propozycji prezydenta w sprawie zmiany konstytucji. Rysunek pierwszy przedstawia zmianę ordynacji wyborczej versus demokracja oddolna. Szanowni Państwo, ponieważ mam niską rozdzielczość nagrania i być może nie będzie widać, co jest napisane, przeczytam Państwu, opiszę Państwu rysunek pierwszy, zamieszczając go oczywiście. Na samej górze, w linijce pierwszej, jest zmiana ordynacji wyborczej. Poniżej jest wprowadzenie J O W-ów. Trzecia linia to jest nowy skład Sejmu, a czwarta linia zapisy konstytucyjne dotyczące demokracji oddolnej. Jakby na tę sytuację nie spojrzeć, nie ma innej drogi na uzdrowienie zasad rządzenia krajem, jak zmiana ordynacji wyborczej. Obecna ordynacja wyborcza do Sejmu jest zasadniczą ustrojową wadą polskiego państwa, pielęgnowaną na rzecz elit politycznych. Ta ordynacja odbiera bowiem obywatelom bierne prawo wyborcze, zaś czynne prawo wyborcze stało się fikcją. Obywatele wybierają bowiem, ale tylko spośród kandydatów już wybranych wcześniej przez partię kierownictwa. Tak właśnie funkcjonuje system polskiej semidemokracji, zdominowany z jednej strony próbami wprowadzenia elementów w pełni demokratycznych, a z drugiej strony sposobem rządzenia kontrolowanym przez elity polityczne.
Niewątpliwie najprostszym sposobem uzdrowienia tej sytuacji byłoby wprowadzenie jednomandatowych okręgowych okręgów wyborczych, czyli zastosowania systemu wynikającego wprost z definicji demokracji, w którym prawo stanowi wola większości obywateli. Dzięki takiemu posunięciu, właśnie zobacz rysunek pierwszy, który omówiłam, Sejm stałby się bardziej sprawny, demokratyczny i obywatelski. Ponadto wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych pozwoliłoby na zwiększenie identyfikacji wyborców z radnymi i odwrotnie, co zwiększyłoby dodatkowo szanse na oddolne współdecydowanie społeczeństwa. Podsumowanie. Reasumując, należy stwierdzić, że wszelkie próby zreformowania sparaliżowanego i obcego idei demokracji procesu decyzyjnego w Polsce są blokowane w Sejmie, który jest swoistym uosobieniem polskiej semidemokracji. Przyjrzyjmy się, jak to w rzeczywistości w polskim Sejmie wygląda. Posłowie nie mają poczucia ponoszenia odpowiedzialności za losy państwa, bowiem reprezentują przede wszystkim interesy partyjne, a nie ogólnospołeczne. Nie kierują się dobrem państwa, lecz dostosowują działania do woli swoich partyjnych wodzów. Dlaczego? Bo są od nich uzależnieni. To wódz partyjny wepchnął ich do Sejmu, a nie uczciwa i rozsądna ordynacja wyborcza. Mechanizmy wyłaniania posłów są we wszystkich partiach i komitetach wyborczych takie same. Wódz wskazuje kandydatów na posłów i oni zostają reprezentantami narodu. Oczywiście pod warunkiem, że partia przekroczy próg wyborczy. W ten sposób zostaje wybrana rządząca elita polskiego państwa i tak jak została wybrana, tak też sprawuje najwyższą władzę nieodpowiedzialnie, partyjnie, krótkowzrocznie, na bazie sympatii i antypatii. Sejm, zamiast podejmować decyzje w duchu polskiego społeczeństwa, funkcjonuje na zasadzie na przykład Smoleńsk lub antysmoleńsk, teczki albo ich brak, lustracja lub zatajanie faktów, kompromitacja jednych i promowanie innych i tak dalej.
Wybrańcy narodu nie mają również poczucia winy za kryzysy społeczno-ekonomiczne w kraju, co wiąże się oczywiście z brakiem ponoszenia przez nich odpowiedzialności przed suwerenem. W praktyce koncentrują się na walce partyjnej i posłuszeństwie wobec ich wodzów, kierując się przy tym maksymalizacją ich własnego zysku. Kwestia finansowa i ponowny wybór. To pogrąża kraj w chaosie zbędnego konfliktu i prowadzi stopniowo do jego upadku. Tego typu rządzenie doprowadziło na, na przykład do emigracji milionów Polaków, podziału rodzin, uchwalania paradoksalnych ustaw, wyprzedaży majątku narodowego, zubożenia kraju i biedy wielu rodzin. Czy najwyższe organy państwowe poczuwają się do winy? Czy rządzący nie wstydzą się za swoje egoistyczne działania? Czy którykolwiek parlament albo rząd w, ostatni, w ciągu ostatnich trzydziestu lat przeprosił naród za popełnione błędy? Retoryczne pytania. Jedyna odpowiedź brzmi: to nie my, to oni. Polski Sejm jest karykaturą demokracji i jedną z podstawowych przyczyn paraliżu polskiego ustroju politycznego. Organ ten kpi sobie ze społeczeństwa, zmuszając obywateli do wyboru niechcianych kandydatów z list partyjnych ustalonych przez wodzów. W ten sposób likwidowane są resztki demokracji w Polsce, a uzależnione politycznie media przyklaskują procesowi łamania praw obywatelskich i działaniom Sejmu, który de facto wybierany jest w ramach bezprawnego systemu wyborczego. Tumanione przez media i polityków polskie społeczeństwo, głosując w wyborach, nie zdaje sobie niestety sprawy z tego, że niezależnie na kogo postawi, nic to nie zmieni w prowadzonej od lat tej samej polityce ekonomicznej i społecznej. Żadna partia polityczna nie posiadała i nie posiada kompleksowego planu społeczno-gospodarczego, nie wspominając już o programie naprawy państwa. Marzenia o oddolnej demokracji w Polsce. Wprowadzenie elementów oddolnej demokracji w naszym kraju wydają się bardzo proste. Wszystko leży w zasięgu ręki. Przyjmy, przyjrzyjmy się, jakby to mogło wyglądać w przyszłości. Pomarzyć zawsze można. Proces decyzyjny z udziałem obywateli. Najwyższym elementem demokracji bezpośredniej, a więc takiego typu ustroju demokratycznego, w którym obywatele współuczestniczą w podejmowaniu ważnych decyzji, jest referendum, czyli głosowanie ogólnopaństwowe.
Wszyscy zgodzą się z tym, że referendum jest narzędziem kontroli władz, kształtowania ustroju i wyrazem woli społeczeństwa. Wspomniany już uprzednio artykuł sto dwadzieścia pięć Konstytucji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przewiduje co prawda przeprowadzenie referendum, lecz nie na wniosek obywateli, co byłoby na wskroś normalne, lecz Sejmu bądź prezydenta za zgodą Senatu. Jest to więc klasyczne błędne koło, bowiem tego rodzaju referendum nie ma nic wspólnego z demokracją oddolną, wywodzącą się od obywateli, a więc faktycznego suwerena polskiego państwa. Aby mogło dojść do referendum, inicjatywa zmiany powinna wyjść od społeczeństwa, które zna najlepiej swoje problemy i bolączki. Głosowanie ogólnopaństwowe powinno w następstwie przeprowadzonej inicjatywy doprowadzić do zmiany danej ustawy bądź zapisów konstytucji. Jeśli chodzi o zmianę ustawy, bodźcem do przeprowadzenia referendum na wzór szwajcarski powinno być weto ludowe, a więc pewna forma protestu wobec istniejącej już ustawy lub chęć wprowadzenia nowej. W Szwajcarii weto obywatelskie jako instrument, który ma na celu wprowadzenie nowej ustawy bądź odrzucenie już istniejącej, dochodzi do skutku na żądanie pięćdziesięciu tysięcy obywateli. Porównywalna liczba ze Szwajcarią, takie weto ludowe mogłoby zaistnieć w Polsce na żądanie dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy obywateli. Należałoby ustalić okres na zebranie podpisów, na przykład sto dni. Następstwem weta byłoby referendum na zasadzie tak albo nie. Najlepiej bez progu procentowego, którego decyzja byłaby wiążąca. Dlaczego bez progu procentowego? Bowiem próg procentowy to bariera, a każda bariera jest zaprzeczeniem demokracji. Poza tym nikt nikomu nie zabrania u-, brać udziału w referendum. Kto nie idzie do urny, ten głosuje również, ale pasywnie, akceptując biernie wynik referendum. Podobnie jest z inicjatywą obywatelską, która w Szwajcarii ma charakter inicjujący zmianę zapisów konstytucji lub wprowadzenie nowego zapisu do ustawy zasadniczej. Ten instrument demokratyczny, podobnie jak weto obywatelskie, generowałby referendum, w którym obywatele mogliby się wypowiedzieć również na zasadzie za albo przeciw. W Szwajcarii inicjatywa obywatelska dochodzi do skutku na żądanie stu tysięcy obywateli. W Polsce wymagana liczba podpisów pod wnioskiem inicjatywnym powinna więc porównywalnie wynosić pięćset tysięcy.
Realistyczny okres na zbieranie podpisów mógłby wynosić osiemnaście miesięcy. W przypadku opowiedzenia się głosujących za wprowadzeniem zmian, rząd jako organ wykonawczy miałby pewien okres czasu, na przykład jeden rok, na wprowadzenie zmian. Reasumując, należy stwierdzić, że referendum jest najważniejszą formą demokracji bezpośredniej, w której społeczeństwo decyduje w ważnych dla państwa sprawach. Aby w ogóle mogło dojść do referendum, potrzebne jest zainicjowanie przez społeczeństwo określonych zmian ustawowych bądź konstytucyjnych. Tymi formami inicju-, inicjującymi są proponowane przeze mnie weto obywatelskie, szczebel ustawy oraz inicjatywa obywatelska, szczebel konstytucji. Są to instrumenty demokracji bezpośredniej, których następstwem jest i musi być bezprogowe i wiążące referendum. Powyższe rozumienie, powyższe rozważania można przedstawić graficznie dla lepszego zrozumienia prostoty tych rozwiązań. Rysynu, rysunek drugi, uproszczony schemat do oddolnej demokracji w Polsce. I <clears throat> wytłumaczę teraz ten rysunek z tego względu, że tak jak już mówiłam, rozdzielczość może być słaba. Na samej górze mamy na czarnej linii napisane naród, czyli suweren. Po lewej stronie mamy w pierwszej kratce weto obywatelskie, zmiana ustawy, nowa ustawa. Po prawej stronie inicjatywa obywatelska, zmiana lub nowy zapis w konstytucji. Pod weto obywatelskim mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy podpisów w sto dni. Pod inicjatywą obywatelską mamy pięćset tysięcy podpisów i osiemnaście miesięcy. Następnie kolejna, kolejny prostokąt jest z opisem bezprogowe i wiążące referendum ogólnokrajowe. Poniżej rok czasu dla rządu na po lewej zmianę istniejącej lub uchwalonej nowej ustawy, po prawej zmianę istniejącej lub nowy zapis w konstytucji. Na dole, tak jak na górze, naród, czyli suweren. Z boków mamy informacje na temat kampania przedreferendalna Z obydwu boków tak samo. Czyli jest to uproszczony rysunek, schemat tego, co w tym rozdziale się zawiera. Aby umożliwić suwerenowi, czyli społeczeństwu polskiemu, efektywny udział w sprawowaniu władzy, należałoby zmienić zapisy w aktualnej konstytucji dotyczące referendum, które, mówiąc otwarcie, w obecnej formie nie spełniają najmniejszych norm demokracji bezpośredniej i nie oddają władzy społeczeństwu, jak już pisałem na wstępie, pomarzyć zawsze można.